Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, proszę państwa. Generalnie rzecz biorąc, dzisiejszy odcinek nawet nie miał się pojawić, ponieważ szczerze mówiąc nie miałem żadnego pomysłu, co mógłbym w nim uwzględnić, dlatego postanowiłem, że jednak zrobię ten odcinek, ale będzie on połączony w dwie części. Pierwsza część będzie z tego, co jest na naszym koncie, a druga część jest z tego, co jest na koncie widzów, ponieważ uznałem, że jest lipiec, ok? Po prostu niech będzie tutaj cokolwiek. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. Bardzo możliwe, że niedługo będzie stream, od razu po tym jak wstawię ten film, więc proszę wbić w link w opisie. I tyle. Przepalamy tak, Romero oraz Bravo i szczerze liczę na to, że żaden z nich do nas nie wróci. Ja chcę kogoś wyżej, kogoś lepszego. Oni to są dwa najgorsze, ja nie chcę. Czekałem na to SBC, bardzo długo czekałem na to SBC. Mam nadzieję, że było warto czekać i po prostu bez przedłużania. Ja nie będę przedłużał, ja nie lubię przedłużać. Po prostu. Niech to nie będzie Paragwaj ani Chile, proszę. To nie jest słaba karta. To nie jest słaba karta. Ale no Dumfries, czy mi się przyda? Jest dobry generalnie, jest dobry. Jest szybki. Na SO byłby taki. Jakby nawet nie wiem jak do składu wcisnąć chyba. Czekaj ty. 3 na 3. Mógłbym na SO nim zagrać w sumie. 99 siły, 98 główek, 99 wytrzymałości. Ten człowiek jest stworzony do tego, żeby grać na SO. Zrobię wszystko, żeby Denzel strzelił bramkę, ok? Zobaczmy, jak to wygląda. Jest silny. Nie wiem, czemu go jeszcze na SO nie ma. Dawaj. Przecież ja to już w bramce widziałem, ty. Muszę gola w ogóle strzelić, ty, właśnie, muszę strzelić gola, żeby do słabów się zaliczyło. To jest najważniejsze w tym meczu. Ja pierdzielę, nie, ja nim strzelam bramkę w tym meczu, no nie widzę innej możliwości. Gość naprawdę potrafi. I to jest brameczka, albo nie, bo chyba był spalony, nie było spalonego. Kurde, zepsułem. Kolejna próba. Pułapka offside'owa. <clears throat> Na 0,94 zawsze, chłopie, na 0,94 byłby nawet jeszcze w grudniu dobry, a mówię o grudniu w tym roku. 3 strzały, 2 celne. Mecz dla koneserów, proszę państwa, mecz dla koneserów. Dobra, Franek, proszę państwa, no z czym do ludzi? Ło, Oblak, jaki pas, ty.
Uh-oh. Co to był za bridge? To był jakiś posrany bridge. Nie podobał mi się. Denzel. Kasuj. Nie skasował. Ale jest Bamba. O Jezus. W ogóle Bambę trafiłem. Zapomniałem, że trafiłem Bambę totalnie. Dobrze, Dumfries. Kolejny odbiór. Nazario ma miejsce. O, jak Nazario ma miejsce, to oznacza, że to jest, moi drodzy, bramka. 2-1. Przypomnę, że wszystko się to zaczęło po odbiorze Dumfriesa. Ja tylko przypomnę. Byłem za granicą? Tak, byłem w... O, czekaj, bo bramkę tracę. A, Azar sam na sam. Kurde, ładnie wykończył. I ktoś się pytał, czy Nazario jest OP. Chłopie. Takiego czegoś tylko Nazario takie coś zrobi, no bądźmy szczerzy. Mogę dać jakiegoś, kurde, ole piła, ole piła. I to jest dośrodkowanie i to jest Nazario z hat-trickiem. Dziękuję bardzo. Ale źle zagrałem w obronie, ale Oblak. Kurde, no. Ale ostatnia minuta, dobra, to już zdążę. Źle zagrałem w obronie tutaj. Wow, nie, kończ, kończ, proszę, kończ. Nie, <laughs> nie, stracę. O, Jimenez, a ja go chciałem się pozbyć, nie? Taki występ Dumfriesa, taki coś tam odebrał, coś tam podał, było ok. Dumfries, zobaczmy, odbiory 1 na 3, także tak, tak nawet. Udane driblingi 6 na 7, celne podania 7 na 7. Dobry występ. 8-7 plus razy 3. No zobaczmy, co tam poleci. Mamy nawet Summera trafionego, proszę bardzo. Mamy tutaj trafionego Christensen. O, a jego jeszcze nie trafiłem nawet. Jego jeszcze nie trafiłem ani razu na przykład, nie? I jeszcze jeden. Co prawda Neymar jest wart prawie tyle samo co Christensen. No i co? Paczka z gwarantowanym Summerkiem. Był już Christensen. Byłoby bardzo głupio, gdyby to był Christensen. To byłoby strasznie głupie, gdyby to był Christensen. I to jest bardzo możliwe, że to będzie Christensen. Ale może jednak nie. Może na przykład Leo Messi. Laporte po raz drugi. Kolejna świetna karta. Naprawdę mega grywalna oczywiście, bo jest szybki. Paczucha z ikoną, moment, przepraszam, 9-2+. Lecimy. Z buta, z bucika wjeżdżamy. Grywalna ikona. Nie dla mnie, dla widza. Zobaczmy. O, Maldini, proszę, niech to będzie Maldini, niech to będzie Maldini, proszę. Cannavaro, dobra, dobra, dobra. Mogło być o wiele, mógł być Baresi. Cannavaro, ja osobiście chciałbym na przykład Cannavaro mieć. Przeciwko, gra się strasznie. Cannavaro według mnie small dub. Dosłownie small, bo jest mały, to jest taki żart. Solid player, proszę państwa, solid player. Ja byłbym zadowolony osobiście, ja byłbym zadowolony. My trafiliśmy pana Holendra, to my to możemy trafić u widza nie Brawo i nie tego drugiego.
Oj, proszę państwa, proszę państwa, proszę państwa, to jest huge dub, potężne, potężne W, to jest przepotężne W, to jest przepotężne W. Niebywała karta, 9-7, Luka Modric. O kurde, no to już jest karta, której jeszcze nie widziałem. Pół miliona za Modricia, no to już jest to. To już jest to, proszę państwa, coś pięknego. Co to jest za skład, ty? Artur Hernandez. To jest do ugrania. Ile miejsca? Oh no. Jimenez, wiesz co robić? Jimenez! Tak jest. Po co komu Cannavaro? Jeśli masz pieniądze na Verrattiego, to... Złapałem piłkę po to, żeby ją zaraz puścić. Jezus Maria, to jest już ta godzina chyba. O, Cristiano! Tak, tak! Dziękuję bardzo. O, ale się pięknie ruszył. Dobra, mamy go sensa. Mamy go sensa, moi drodzy. 3-0. Wow, to było niesamowicie łatwe. Alba, o nie, Dumfries, wiesz co robić? Wiesz co ja... Albo nie, będę jednak krył, będę krył. Jimenez? Nie no, Jimenez jest... Ja coś narzekam na niego, on mnie non stop ratuje. Myślę, że tu podam. Podanie na dół. No i De Jong po krótkim słupku. O, ależ to wyjął! Okej. I Jimenez. Oj, oj, oj! O kurde! Gerrard mi bramkę strzela, ty. Prime Gerrard. Świetne podanie Verrattiego. O, ale to było... Nie, no to było ciasteczko. To było po prostu pyszne ciasteczko od pana Verrattiego. No to, co tutaj podał, top. A to jeszcze nie jest wersja zupgrade'owana. To chyba będzie piąta bramka. Dobra, ta osoba mnie skasuje i mnie skasował. Fineska Cristiano. To się tak musiało skończyć. Gosens, no będzie przepalany, myślę, będzie ten Gosens przepalany, ale mimo wszystko to jest chyba pierwszy raz. Nie pamiętam, kiedy ostatnio skończyłem kartę w zadaniach, naprawdę. Minęło strasznie dużo czasu.